Znowu mamy Piotra Nowaka, który prezentuje nam dzisiaj, jak zwykle, kobiety. Jego fotografie bardzo są znane już tutaj, bo Piotr ten temat realizuje od już dłuższego czasu, a nawet mówi, że od takiego, no chyba nie jednak. I te prace widzimy w takim wydaniu po raz pierwszy, bo jest to, jak można powiedzieć, nie ma pewności, bo ja nie uprawiam technik i tak bardzo się nie znam, ale w technice chyba osobistej Piotra.
Tak.
Dlatego, że Piotr lubił zawsze eksperymentować i to jest pewnie wynik jego eksperymentów na materiale światłoczułym i na materiale mieszanym, jak to on nazywa, czyli techniki mieszane. Dobrze, że nie zmieszane. Piotr jest pewnie zestresowany, bardzo widzę, bo taki tłum jak dzisiaj to tutaj rzadko bywa, a Piotra widocznie wszyscy lubią i jego pracę, że tak właśnie gremialnie odwiedzają wszystkie wernisaże, które tutaj Piotr nam prezentuje. O pracach więcej mówił nie będę, ponieważ mimo że sam też ten temat nie jest mi obcy, ale mogę powiedzieć, że no, modelki bardzo są urodziwe, dobrze sfotografowane, nawet powiedziałbym, że tutaj chciałbym może jakieś adresy i telefony od Piotra wziąć. <laughs> Dziękuję bardzo, przekazuję głos panu profesorowi Zalewskiemu.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałem tak znakomite zgromadzenie i tak wspaniałą okazję wykorzystać do zajęcia Państwu kilku minut historią. Historią, ponieważ z tej historii wywodzi się również dzisiejszy autor wystawy. Historia zaczęła się jeszcze we Lwowie w latach 30., kiedy to znany geograf profesor Eugeniusz Romer drukował swoje mapy, różniące się od map poprzednich tym, że wysokości były prezentowane przez kolory. To była Kartochromia tak zwana. I zatrudnił tym młodego inżyniera swojego syna, inżyniera chemika Witolda Romera. On się parał tymi warstwicami, ale wpadł na pomysł, żeby wprowadzić do fotografii taką metodę i dzielić półtony na poszczególne tony stopniowe. I tak powstała znana technika tonorozdzielca, nazwana później izohelią, wykorzystywana w latach 30. przez Callendera na przykład w Londynie do pomiaru rozkładu sztucznego oświetlenia ulic. No ale zresztą profesor Romer miał również wielkie zamiłowanie do fotografii artystycznej i miał wyniki w tej dziedzinie. Włoska fotografia była bardzo mocna. Wybuchła druga wojna światowa i inżynier Romer wówczas przez Jugosławię, Węgry, przez Węgry, Jugosławię, Włochy dostał się do Francji i wstąpił do pierwszej dywizji grenadierów w Coëtquidan. Był strzelcem z cenzusem, z tytułem doktora. Jak Państwo wiecie, ta dywizja nie wzięła udziału w walkach, ponieważ formowanie jej zakończyło się w czerwcu 40 roku, a 14 czerwca Niemcy już byli już w Paryżu. Wobec tego dywizję szybko rozformowano i część się ewakuowała do Hiszpanii, część do Anglii. Romer dostał się do Anglii i natychmiast rozpoczął pracę u Kodaka. Był znany z publikacji już przedwojennych. Kodak go przyjął do pracy. Wkrótce jednak zainteresowała się nią placówka badawcza Royal Air Forces w Farnborough, gdzie dali mu stanowisko w dziedzinie fotografii lotniczej. On tam miał kilka wynalazków, patentów, bardzo był w Anglii ceniony. Skończyła się wojna i Romer natychmiast wrócił do kraju. Tutaj szybko, w ciągu 2 miesięcy czy 3, habilitował się na podstawie dorobku naukowego osiągniętego właśnie w Anglii. Habilitował się u profesor Dorabialskiej w Łodzi. I dzięki temu dostał tytuł profesora i prawo założenia placówki naukowej. Założył katedrę, którą nazwał Katedrą Fototechniki tutaj na naszej Politechnice. Dlaczego fototechniki? Całe życie marzył, żeby móc fotografię zastosować w technice, w procesach technicznych. I wobec tego katedra miała kształcić specjalistów, którzy wykorzystywali proces fotograficzny w technologii chemicznej.
Takich dziedzin było sporo. Na przykład chociażby ta poligrafia, w którą się Romer zajął na początku, chociażby fotografia, fotogrametria, kinematografia, obróbka kinematograficzna, fotolitografia też. Mnóstwo dziedzin, których można było zastosować procesy fotograficzne. I specjalizacja nasza egzystowała przez pół wieku. Przeciętnie 5 do 6 studentów miała rocznie i wykształciła w sumie około 240 czy 230 magistrów i 30 inżynierów. Oni bardzo, nie wszyscy oczywiście pracowali w dziedzinie fotografii, część zatrudniała się gdzie indziej. Ale muszę powiedzieć, że przygotowanie naszych absolwentów było dobre. Przykładem jest chociażby dr Jarosław Zięba, który w Ameryce wygrał, imponująco wygrał konkurs z Amerykanami. Okazało się bowiem, że wykształcenie jego było... Mirek, nie przeszkadzaj.
Nic nie mówię, no.
Wykształcenie jego było bardzo szerokie i dzięki temu na głowę pokonał wszystkich Amerykanów tam w tym konkursie. Proszę Państwa, już przechodzę do naszego...
Ja myślałem, że o to ci chodzi.
Nie, nie, nie. Już przechodzę do naszego autora. Otóż doktor habilitowany Piotr Maciej jeszcze lata, Nowak, wszedł w życie zawodowe razem z komputeryzacją. I dzięki temu w naszej katedrze zajął się automatyzacją, komputeryzacją procesów chemicznych, a myśmy pracowali wtedy nad wzrostem kryształów i trzeba było zachowywać stałe stężenie w czasie strącania jonów, które mogło być kontrolowane wyłącznie dokładnie za pomocą elektrod i zliczania tego komputeryzacyjnego. Otóż Piotr zatem osiągnął bardzo dobry poziom techniczny u nas, ale jednocześnie zajmował się fotografią, dlatego że nasi absolwenci dzielili się na dwie grupy. Jak gdyby Dwie linie życia mieli. Foto i techniczna. Tak samo zresztą jak Romer. Zaczął od techniki, a później pracował również i fotografii. Drogi Piotrze, gratuluję Ci tej wystawy, kolejnej już, która to jest, 10. może, tak. I stwierdzam, że doktor Nowak kontynuuje linię profesora Romera zapoczątkowaną przed wojną. To znaczy zajmuje się z jednej strony fotografią, a z drugiej strony techniką. Życzę Ci wielkich sukcesów w tej dziedzinie dalszych.
Bardzo dziękuję. Jeśli Państwo pozwolicie, to ja już bardzo króciutko powiem. Chciałem powiedzieć, że to jest rzeczywiście fotografia mieszana, hybrydowa, gdzie wyjściowe zdjęcia były zrobione na tradycyjnych materiałach negatywowych czarno-białych, które później oczywiście podlegały obróbce komputerowej, skan niedoskonały i właśnie w tym niedoskonałym skanie zauważyłem, że bardzo łatwo można uzyskiwać te efekty tonorozdzielcze i w niektórych sytuacjach te efekty zaczęły mi przypominać odciski różnych roślin lub zwierząt na skałach czy na węglu i stąd właśnie koncepcja porównanie tych obrazów do skamielin.
Co to jest?
I dlatego pozwoliłem sobie tą wystawę, te obrazy nazwać jako kolejne skamieliny. Te wszystkie zdjęcia zostały zrobione na międzynarodowym plenerze International Photo Camp organizowanych przez naszych czeskich przyjaciół z tamtejszego towarzystwa fotograficznego, gdzie pod przewodnictwem prezesa Stokłosy mieliśmy okazję tam bywać, a oczywiście finał tych zdjęć to są wszystko wydruki komputerowe, tak, to jest <laughs> wydruk pigmentowy, to nie jest ta szlachetna fotografia. Ale proszę Państwa, macie dzisiaj niebywałą okazję posiąść te obrazy, bo całą tą wystawę jestem skłonny Państwu udostępnić i tam na szafie, Józiu, pozwól, tam są takie karteczki, tam są takie karty zgłoszenia. Jeśli komuś się któraś skamielina podoba i zapragnie ją mieć, to proszę tam wpisać swój numer telefonu, cenę.
Żywą czy? Nie, skamielina żywa.
No jeśli cena będzie mi odpowiadać, to ja oczywiście <laughs> oddzwonię. Sprawa jest jasna, ale proszę Państwa, proszę korzystać. Wszystkie obrazy dzisiaj prezentowane mogą być po prostu w Państwa kolekcji gdzieś tam ulokowane. Polecam, choćby wszystkie na raz. Zwrotów nie przyjmuję. <laughs> Dziękuję Państwu bardzo. Zapraszam, ogórki sam zrobiłem, prawda? Smalec kupy.
Czy można pożyczyć te obrazy?
<laughs> Na jedną noc. <laughs> Skośne ogórki. Zapraszam.
Mogę jeszcze dwa słowa?
Zapraszam i dziękuję. Tak.
Chciałem dodać jeszcze dwa słowa o roli wydziału. Kiedy wydział się tak zastanawiał, kiedy przestała działać fotografia czarno-biała, czy w ogóle filmy. Mamy takie przykłady tutaj, powiedzmy, Olecha niedaleko, który tam przychodzi się, już nie ma żadnego klienta, wszyscy pstrykają te zdjęcia. No czy warto jeszcze tą katedrę fototechniki, bo to już było, minęło.
Było minęło.
Ale wydział podjął mądrą decyzję w osobie doktora Nowaka, widział tego kontynuatora tej linii, z którego uczelnia jest Bez wątpienia dumna. I trochę zostało. I dzisiaj jako szef kierunku inżynieria materiałowa, na którym pracuje też pan doktor Nowak, on działa dużo tego kierunku. Jest on tym magnesem, który przyciąga studentów, którzy
Bardzo cholewny.
Studentki.
ocierają się o fotografię. On próbuje to przemyczać przy wielu sprzeciwach, no kto by się tym dzisiaj zajmował, od tego jest komputer, ale on tą starą, tradycyjną fotografię no, trochę zaraża studentów i znajdują w tym swoje piękno, szukają gruboziarnistych materiałów, ziarna, zwłaszcza do aktów i tak dalej. Także to jest taki duży plus i to tak troszeczkę ukryte, ale ta linia ciągle jeszcze tam trwa.
No właśnie, chciałem powiedzieć.
Mimo że dzisiaj wszyscy są zarażeni nano. Ja czasami trochę mówię, że się mi to znudziło, wszyscy nano, nanometale teraz są. A ja mówię, no przecież profesor Romer zajmuje się chemią koloidów, to te koloidy to były takie małe cząsteczki,
Nanoskamieliny.
Oczywiście, tak.
nikt nie różnią się od nano, prawda?
Kryształki były właśnie nanomikronowe.
Goodyear w 1830 roku, kiedy wprowadził sadzę do opon, zajmował się nano, no ta sadza miała strukturę nano, ale wtedy o tym nikt nie mówił.
Proszę Państwa, ja...
Dziękuję bardzo, proszę.